Ten rezultat to sprawiedliwy wynik, bo z jednej i z drugiej strony były sytuacje. Tutaj niewykorzystany rzut karny, u nas ten słupek, kilka innych takich podbramkowych jeszcze sytuacji. Na pewno dużo się działo pod bramkami. Widać było, że Olimpia mocno chce przejść do przodu i tak dał nam się we znaki ten mecz. Na pewno dużo walki też fizycznej. Jeśli chodzi o nasze granie, chcieliśmy ustawić trochę inaczej naszą strukturę ataku do, do tego, jak Olimpia presuje i było dużo takich dobrych momentów, natomiast za wolno operujemy w środku pola piłką i trochę za wolno w tym ataku pozycyjnym zachowywaliśmy się na połowie przeciwnika. Za długo to wszystko trwało, trochę tą piłkę poprawialiśmy. Też wydaje mi się, że musimy dołożyć jeszcze kilka procent takiej koncentracji, kilka procent więcej mobilizacji na ten kolejny nasz mecz, który nas czeka, bo to też będzie ciężki, ciężkie spotkanie ze Zniczem. No po to, żeby dobrze być przygotowanym na mecze barażowe, które nas czekają w wtorek i sobotę później po meczu ze Zniczem. My na pewno chcemy wygrywać w każdym spotkaniu, bo jak będziemy mieli taką mentalność, że każdy mecz trzeba w każdym meczu trzeba zdobywać trzy punkty, to na pewno łatwiej jest nam się przygotowywać do, do meczów barażowych. Najważniejsze jest to, że nie przegrywamy, bo jeżeli nie przegrywamy, to z barażu też się nie odpada, bo jest jeszcze dogrywka, są rzuty karne i my po prostu chcemy tych porażek unikać, ale oczywiście dla nas najważniejsze były trzy punkty i trzy punkty dawałyby jeszcze jakiś cień szansy na awans. Wiemy, że te szanse były tak naprawdę matematyczne, bo wątpię, że G K S nie zdobędzie punktu do końca sezonu. Natomiast, no tak jak mówię, to był trudny mecz, bo Olimpia tą poprzeczkę postawiła wysoko, szczególnie jeśli chodzi o aspekty takie wolicjonalne, a wiemy, że tak w drugiej lidze często jest, że jeżeli drużyna zasuwa na sto procent i, i dobrze jest zorganizowana w obronie, to naprawdę trudno jest przeciwko takim drużynom grać.
W mojej ocenie to nie był zły mecz w naszym wykonaniu. Troszeczkę się za głęboko cofnęliśmy przy wyniku. Dwie kapitalne bramki, naprawdę śliczne bramki dla nas, natomiast dwie identyczne i głupie bramki dla przeciwnika. Widać tą nerwowość, jak byliśmy niżej. Zabrakło w centralnej strefie wysokich zawodników. Remisujemy to spotkanie, ale dalej wierzymy, mimo tego, że jedziemy na ciężki teren, ale my już nieraz udowodniliśmy, że, że z drużynami, które są dużo wyżej od nas w tabeli, ta drużyna w tej rundzie potrafi walczyć i, i dalej jest wszystko w naszych nogach i, i, i musimy pojechać do, do Lublina i zwyciężyć spotkanie. No, dzisiaj brakło trzy minuty, brakło łutu szczęścia, wiele sytuacji w pierwszej połowie, rzut karny niewykorzystany, ale takie jest życie. No. E, natomiast e, Myślę, że Bóg wynagradza ludzi, którzy wierzą i ludzie, którzy, i ludzi, którzy ciężko pracują, a, a to na pewno zrobimy za tydzień. Ja nie chciałbym się oglądać na nikogo i, i, i uważam, że e, jestem pewien, że zwycięstwo w Lublinie da utrzymanie i, i, i ta drużyna naprawdę zasługuje na to, żeby, żeby ten szczebel centralny, centralny utrzymać. Gonimy do ostatniej minuty, walczymy, biegamy, dużo zdrowia zostawiamy. No, próbujemy nadrobić wszystko to, co, to, co gdzieś wcześniej było, było stracone i, i, i w takich sytuacjach jest ciężko, ale jest wiara, jest, jest determinacja i, i, i ten zespół ma prawdziwego kapitana, który, który nas dźwiga w ciężkich sytuacjach i, i myślę, że myślę, że zwycięstwo da utrzymanie i, i, i trudno, będziemy się rozliczali na koniec. Ja powiedziałem w przerwie moim zawodnikom, bo mieliśmy sześć strzałów w pierwszej połowie w średnich sytuacjach i żadnego celnego. Za dużo siły, za dużo energii, a za mało precyzji było w to włożone i, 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 i naprawdę to, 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 to oddawanie strzałów przynosi bramki. Bez strzałów nie ma bramek i, i my musimy się bardzo ciężko napracować, żeby te gole zdobyć. No niestety łut szczęścia powoduje, że, że przeciwnik mniej i, i po raz kolejny uważam, że lepszy zespół zremisował dzisiaj spotkanie, bo uważam, że piłka polega na stwarzaniu sytuacji, a my tych sytuacji dogodniejszych mieliśmy więcej i mogliśmy rozpocząć w pierwszej minucie sytuacja sam na sam, rzut karny. No, ten mecz był do wygrania, ale, ale cóż, no, takie jest życie, czemu trzeba temu sprostać, trzeba, trzeba grać jeszcze lepiej i, i trzeba zwyciężyć.